Dzień dobry Państwu. Żyjemy w świecie, w którym coraz bardziej czuć energię zmian. Zresztą w bardzo wielu dziedzinach ona się już dokonuje, chociaż różnie się rozkłada, ale właściwie ona dotyka całego przekroju spraw, które składają się na nasze życie. I to życie jako jednostek, ale też i szerzej, takie życie społeczne. A ponieważ rynki biznes nie są z tej rzeczywistości wyjęte, to i tutaj przebijają się coraz silniej pewne akcenty, które do tej pory były, no można powiedzieć, na drugim planie. Uczciwość, odpowiedzialność społeczna, etyka. No to są sprawy, które dzisiaj coraz głośniej wybrzmiewają i o odpowiedzialnej sprzedaży właśnie dzisiaj chcieliśmy porozmawiać i mam nadzieję, że porozmawiamy. Profesor Elżbieta Mączyńska, prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego i przewodnicząca Rady Deklaracji Odpowiedzialnej Sprzedaży jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Pani profesor, to bardzo mi się wiąże z tym głośnym tekstem, który pani profesor opublikowała niedawno wcześniej. To był wykład na Uniwersytecie chyba we Wrocławiu. Teraz to jest tekst publicystyczny, Zniewolony konsument na wolnym rynku, więc pomyślałem, że może zaczniemy od tego wątku. Dlaczego zniewolony i czym zniewolony?
No właśnie, jeśli pan przeglądał ten tekst, to tam jeszcze przy wolnym rynku jest znak zapytania. Pytanie, czy ten rynek, który określamy jako wolny, jest rzeczywiście wolny. I ja to kwestionuję, bo wolny rynek jest wolny do wszystkiego, do oferowania produktów pożądanych bardzo, ale też produktów antydóbr tak zwanych, czyli to, co psuje nam życie, na przykład narkotyki. A w dodatku sposób mierzenia dokonań gospodarczych, tym podstawowym miernikiem jest produkt krajowy brutto, czyli PKB, to jest taka miara, która w zasadzie jest sumą zysków i płac, bez względu na to, z jakiej działalności. To dlatego Unia Europejska zdecydowała w 2014 roku, że nawet prostytucja i handel narkotykami powiększają PKB. Dlaczego? No bo prostytutka ma płacę, ktoś, kto prowadzi ten biznes, zarabia, ma zyski. Podobnie jest z narkotykami. I to jest bieda. W tej chwili intensyfikuje się dyskusja na temat właśnie funkcjonowania wolnego rynku i coraz bardziej krytyczne jest podejście do tej dominującej do niedawna opinii, że wystarczy wolny rynek, który jest na tyle mądry i efektywny, że wszystko doskonale ułoży, rozwiąże. I okazuje się, że to nieprawda, a kryzysy wszystkie jak jeden to potwierdzają, a pandemiczny kryzys to bardzo uwydatnił jak w szkle powiększającym i dlatego potrzebne są inicjatywy niezależne, takie właśnie jak <clears throat> ta inicjatywa, która jest realizowana pod hasłem deklaracja, właściwie mogłam powiedzieć uczciwej sprzedaży, bo niestety rynek pokazuje, że mamy do czynienia z nieuczciwością także.
A właśnie. W tej koncepcji odpowiedzialnej sprzedaży to chodzi o to, żeby nie brać pod uwagę wyłącznie tego transakcyjnego charakteru tego wydarzenia, które wiele razy dziennie każdy z nas przez jakieś różne transakcje przechodzi, ale też chodzi o dostrzeganie jakiegoś szerszego dobra, jak rozumiem. Dobra tej drugiej strony, dobra klienta i odpowiedzialności tej osoby, która sprzedaje, czyli biznesu.
Szerszego dobra, tak jest, szerszego dobra, a tym dobrem jest kapitał społeczny i relacje społeczne. Socjologowie biją na alarm, że właściwie społeczeństwo w naszym życiu społecznym transakcje wypierają relacje, czyli stajemy się społeczeństwem transakcji, a nie społeczeństwem relacji. To powoduje erozję zaufania, a zaufanie jest podstawą, powinno być podstawą transakcji ekonomicznych. I niestety tak często bywa, że te zasady są naruszane. Piszą o tym dwaj nobliści, Akerlof i Shiller. Warto zajrzeć do tej książki, ona ma symptomatyczny tytuł Złowić frajera, uwaga, <laughs> uwaga, złowić frajera i podtytuł Ekonomia manipulacji i oszustwa. No sam ten tytuł brzmi złowrogo, a nobliści w dodatku deklarują się jako zwolennicy wolnego rynku. I wcale się nie dziwię, bo my wszyscy jesteśmy zwolennikami wolności i wolnego rynku, bo lubimy mieć wolny wybór, ale wolny rynek nie ma wrogów, ale ma wiele ofiar. I ta deklaracja odpowiedzialnej sprzedaży jest ukierunkowana właśnie na to, żeby wyeliminować te cechy właściwie nieodłączne od wolnego rynku, jak twierdzą nobliści, także tę cechę, że wolny rynek jest wolny do wszystkiego, do dobrego i do złego, to po to, żeby wyeliminować te nieprawidłowe tendencje, jakie mogą wynikać z fundamentalizmu rynkowego, potrzebne są tego typu przedsięwzięcia, jak deklaracja o odpowiedzialności.
Pani profesor, a czym ta deklaracja tak w istocie jest? Czy ta deklaracja jest jakąś zachętą, biznesu do przyłączenia się, czy ona jest jakimś wyznaczeniem standardów, czy ona chce być jakimś wyrzutem sumienia, czy ostatecznie chce być jakimś po prostu wymogiem. Na tyle chce odcisnąć piętno na rynku, żeby nie wypadało nie być częścią tego ruchu.
Po prostu. Chyba to ostatnie jest szczególnie ważne, właśnie, żeby nie wypadało zachowywać się niewłaściwie w stosunku do klienta. Ale wszystkie te czynniki, które pan redaktor wymienił, one leżą u podłoża właśnie podjęcia tej inicjatywy o odpowiedzialnej sprzedaży. Bo tutaj istotne jest to, że w tych warunkach, w jakich funkcjonujemy, występuje asymetria informacji, nierówność sił między kupującym i sprzedającym.
Kupujący jest oczywiście słabszy, bo mniej wie, ma mniejszą wiedzę.
No właśnie, ja chciałam tylko przypomnieć, że za ten problem asymetrii rynkowej, asymetrii informacji, została przyznana nawet Nagroda Nobla. No, takim podstawowym głównym naukowcem, który się tym zajmował i za to też dostał Nagrodę Nobla, jest profesor Stiglitz, który pokazuje, jak bardzo groźna jest ta asymetria informacyjna i jak bardzo groźna,
No, pewnie ci, którzy realizują codziennie te setki transakcji, mniejszą uwagę zwracają na dokonania noblistów, a większą na to, że to po prostu przynosi bezpośredni, szybki bardzo zysk. No i jest po prostu, pani profesor, kuszące, mówiąc krótko, kuszące.
zwłaszcza jeśli istnieją warunki do tego, żeby ukierunkować działalność na zysk ponad wszystko, bez względu na to, czy ta transakcja jest korzystna, czy niekorzystna dla klienta. Stąd mamy różnego rodzaju przejawy nieuczciwych zachowań, różnego rodzaju niewłaściwe polisy ubezpieczeniowe, produkty typu kredyty frankowe i tak dalej. Ja zastrzegam, że ta cała dyskusja wokół kredytów frankowych wcale nie oznacza, że wszystkie te osoby, które zaciągnęły kredyty, były dezinformowane, bo ja sama mam w rodzinie przypadek, gdzie członek mojej rodziny był doskonale poinformowany na temat ryzyka, ale w tym ryzyka kursowego, ale zdecydował się na takie inne, a nie inne rozwiązania i uważam, że takim osobom nie należy się pomoc. On zresztą sam to przyznaje, że po prostu wiedział, co robi, zaryzykował, świadomie zaryzykował.
Pani profesor, chciałem zapytać panią jako przewodniczącą Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, ale nie tylko, również jako wykładowcę Akademickiego, doskonale pani zna środowisko biznesu. Czy już dzisiaj można powiedzieć, że jakoś ta deklaracja coś zmieniła, wprowadziła jakąś zmianę? No jesteśmy co prawda na dopiero w początkowym okresie funkcjonowania tej deklaracji, ale jednak kilka poważnych firm do niej się już dołączyło. Jak dzisiaj ta sprawa wygląda?
I to przedsięwzięcie wymaga ciągłej popularyzacji, bo to są początki. Zaledwie kilku mamy sygnatariuszy, czyli tych przedsiębiorstw, które podpisały tę deklarację, ale ci sygnatariusze, którzy podpisali tę deklarację, podkreślają w swoich wypowiedziach, że to im się po prostu opłaca, dlatego że na dłuższą metę taka krótkowzroczna pogoń za zyskiem za wszelką cenę na dłuższą metę przynosi straty i ucieczkę klientów, choć w krótkim okresie może profitować. I sami ci sygnatariusze to podkreślają. I istotne jest to, że ta deklaracja, może tak, powiedzmy, warto może naszym widzom, słuchaczom podpowiedzieć, że jest specjalna strona dotycząca deklaracji odpowiedzialnej sprzedaży i tam dokładnie jest ta deklaracja pokazana, 9 punktów zawiera. Pan pytał, czy ta deklaracja, co właściwie ta deklaracja oznacza i co oznacza dla obydwu stron. No, dla strony, która podpisuje, czyli dla sygnatariusza, oznacza większe zobowiązania i także chęć poddania się kontroli, audytowi. Takiego zgody na członkostwo w tej grupie sprzedaży odpowiedzialnego biznesu nie otrzymuje każdy. Otrzymują te przedsiębiorstwa, te instytucje, które są nieskazitelne, nie mają na koncie jakichś niewłaściwych zachowań wobec klientów. Na pewno nie mogą się o taką deklarację ubiegać instytucje, które Komisja Nadzoru Finansowego na przykład wymienia jako instytucje obarczone nadmiernym ryzykiem działalności. Więc
Pani profesor, a kto to sprawdza, czy to imię firmy jest poszlakowane, czy odwrotnie, nieposzlakowane?
no właśnie, jest mała wynajęta specjalna firma audytorska, która to sprawdza, renomowana. Ja nie będę tutaj przekazywała nazwy tej firmy, ale Państwo mogą to wszystko znaleźć na stronie internetowej. Nie chciałabym tutaj uprawiać kryptoreklamy. W każdym razie to nie jest, nie zostaje się członkiem tej grupy bardzo arystokratycznej, powiedziałabym, przedsiębiorstw elitarnej, za darmo.
Elitarnej.
Nie chodzi o finanse, chodzi właśnie przede wszystkim o tę gotowość poddania się audytowi pod kątem uczciwości biznesowej, etyki w biznesie. Niestety mamy do czynienia w wyniku właśnie tej dominacji od paru dekad doktryny neoliberalnej i charakterystycznej dla tej doktryny, charakterystycznego dla tej doktryny fundamentalizmu rynkowego, mamy do czynienia z rosnącym zakresem ryzyka po stronie klientów, a zwłaszcza w odniesieniu do produktów, które klient może nie do końca rozumieć, bo co innego jak kupujemy masło, chleb i tak dalej, to możemy posmakować, dotknąć, natomiast produkty finansowe są często dla klientów niezrozumiałe.
Jasne, to jest zresztą jeden z podstawowych punktów tej deklaracji, właśnie dokładnie o tym mówiący.
I
Pani profesor, na koniec jeszcze chciałem poprosić panią, zaczęła pani już ten wątek, ale finalizując te nasze refleksje, tę naszą rozmowę, jak i dlaczego przyłączenie się do takiej deklaracji, powtórzmy to raz jeszcze, może się firmom po prostu opłacać? Użyła pani tego sformułowania.
to się firmom opłaca przede wszystkim przez to, że każdy sygnatariusz deklaracji odpowiedzialnej sprzedaży jest zobowiązany do przestrzegania reguł, które są zawarte w tej 9-punktowej deklaracji i wszystkie te reguły dotyczą ochrony klienta. To po pierwsze, czyli i teraz można powiedzieć, że opłaca się bardzo finansowo, co zresztą podkreślają sami sygnatariusze, bo takie instytucje będą przyciągały klientów, natomiast instytucje, które nie budzą należytego zaufania, no będą odstraszały klientów, więc po prostu tu chodzi o dbałość o klienta, a podstawą funkcjonowania racjonalnego i długotrwałego biznesu jest właśnie dbałość o klienta. Jeżeli w biznesie nie ma dbałości o klienta, to klient albo zostanie poszkodowany i przestanie być atrakcyjny dla biznesu, albo po prostu sam wyciągnie wnioski i przeniesie się do innego przedsiębiorstwa. Krótko mówiąc, podpisanie takiej deklaracji zwiększa też konkurencyjność sygnatariusza.
Bardzo pani dziękuję za spotkanie. Profesor Elżbieta Mączyńska, prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, była moim i państwa gościem. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.